Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam 3 zdrapki po 10 zł. Wkład na dzisiaj to 30 zł. No i jest kasa deluxe, mega pensyjka i bonus 7. Sprawdzimy, czy te zdrapki dzisiaj dadzą jakąś wygraną. Może chociaż jakieś zwroty się trafią. Sprawdzamy kaskę deluxe z numerkiem 7. No i tu będziemy szukać tak: 2, 32, 35, 28 i 17. Mamy pierwsze tak, 23, 33. Tu możemy oczywiście jeszcze znaleźć plik albo save, ale znajdźmy chociaż jakąś jedną liczbę. 15, 18, 26. Pierwszy rządek pusty. Piątka nie ma, czwórki też, 40, 24 i 31. 29. No, strzelają, strzelają obok niestety. 37, 27, 3. No tutaj to już parami, o, nawet trójkami. I ostatni rządek mamy tak, 38, 39, 12, 9 i no nie wierzę, na samym końcu mamy wygraną w postaci pliku. No, ach, do samego końca trzymała w napięciu. Sprawdzamy, czy to zwrot, czy coś więcej. No jest zwrot, ale dobre, dobre to na początek. Nie będzie zera. Mamy C. Nie będzie już zera. Dobra. Lecimy z megapensją. Numerek 16. I tu szukamy teraz tak. 15, 38, 4, 27 i siódemeczki. Mamy tak, 5. Myślałam, że to 15. 16, 48, 8, 14, 18, 38. O, no, jest wygrana. <laughs> Już bym ją ominęła. Druga zdrapka, druga wygrana. Dalej 40. Może jeszcze coś tu się trafi. 33, napisik.
36, 21, 37, siódemka. No proszę, druga wygrana. Już wiem, co tu się kryje. 12, 39, 6, 42, 22 i 28. No to obstawiam, że będzie 20 zł, bo tu jest dyszka, a pod 38, no nie no, 30 zł mamy, więc już jest plus. Super. Już jest plus. To może jeszcze ten bonus 7 da jakąś dychę chociaż. No, 30 zł mega pensji. Super. To teraz bonusik jeszcze lecimy szybciutko. Tu szukamy symbolu albo dolarka, albo siódemki, która podwaja wygraną. No i sprawdzamy, co my tu mamy. Mamy klips. Dalej gwiazdę, kwiat, balsam, chmury, palmę, diamenty, rower. Na razie pusto. Ananas. Mamy kawkę. Ta kawa to jest tak myląca. Dalej karta, podkowa, biedronka, korona, narty, cytryna, zegar. Trzy ostatnie symbole to słońce, piłka i plecak. No to pusto. Ten bonus jakoś tak, nie wiem, nie do końca jestem z niego zadowolona jakoś. Raz mi dał fajnie wygrać w jednej zdrapce, a tak niestety same pustaki się trafiają. No ale nic, będę go drapać jeszcze dalej. Może odwróci się los i będzie dawać lepsze te wygrane. A dzisiaj na 30 zł mega pensja dała już zwrocik 30 zł plus dyszka w kasie deluxe, więc 10 zł na plusie nie jest najgorzej. Myślę, że takie wyniki mogłyby być za każdym razem. No dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.